No dzień dobry, nowy dzień, Piotr, ta sama bluza.
Dzień dobry.
<laughs> Bo to jest dobra bluza. Dobra, słuchajcie. No dzień dobry, nowy dzień.
Dzień dobry.
A Piotr w tej samej bluzie. Ja mam nową stylówkę. No i co? I przed chwilą udało nam się zgrać filmy, które dzisiaj będę montować na film, który mogliście zobaczyć wczoraj. Uwielbiam tego Matrixa po prostu yy, zawsze z nagrywaniem. Tak więc jest po jedenastej. Trzęsie ręka. My właśnie idziemy po jagodzianki znowu i będziemy wracać, jeść, czytać książki, montować filmy, nie oglądać przyjaciół, bo już się skończyli, ale dajcie znać, czy fani yy, przyjaciół oglądali Joey. Te dwa sezony z Joeym Tribbiani. Bo ja trochę chcę, ale nie wiem, gdzie są. Nie wiem, czy warto. Ja się zasapałam. Także lecimy dalej. Inne, ale drugi raz jemy nasze jagodzianki. Piotr, proszę, tutaj trzyma worek wielorazowy. Pan nam chciał. Ja mówię, proszę do własnego worka. A pan dobrze. I bierze swój. A ja. Co jest? I mówię, do tego, do tego. No dobrze. I był taki, ach ta młodzież, a on był młodszy. <laughs> No ale tak. Na szczęście, co jest innego niż w tamtym roku, to to, że w tamtym roku pani zawsze zakładała jednorazową foliówkę na rękę i wtedy nakładała. A teraz mają takie szczypce. I jest eko. Jak my przyjdziemy, to tym bardziej. Także no. Smacznego. W drodze do domu postanowiliśmy jednak zboczyć z drogi i przejść na molo, bo wczoraj nie byliśmy, wczoraj było dużo ludzi, a teraz jest przed dwunastą i ludzi jest dużo, ale nie za dużo. Także odpowiednio. Tutaj możecie słyszeć takie szmery, bo dzieciaki jeżdżą na kładach. Ogólnie nie wierzę w to, że są wakacje. Zobaczcie, jakie są chmury. Lato, patola. Nie ma kiedy się kąpać, chodzić na plażę, tylko bluzy. No ja akurat nie, ale no, szaleństwo. Mamy wypełnione siatki jedzeniem, ja plecak, Piotr torbę. Po prostu byliśmy w warzywniaku i w sklepie kupiliśmy jedzenie na obiad i na kolację. Mieliśmy taki pomysł, żeby zjeść, żeby zrobić grilla, ale te chmury nie zapowiadają niczego dobrego, także zobaczymy. Znaczy już zobaczyliśmy, że go nie zrobimy. Może jutro. I co my robimy na obiad? Już zapomniałam.
Robimy... O, nie kupiliśmy jednego składnika.
Jakiego?
Jajek. <laughs> Dobra.
Eee, to w Szczepciu. A to musimy się cofnąć. W Żabce może.
Tak?
Dobra, już ogarnęliśmy, zapomnieliśmy jajek, bo chcieliśmy zrobić sobie jakieś burgery wegańskie. Albo coś wegańskiego. No ale wiecie, wegańskie to nie jest y, owo- warzywa i owoce. Trzeba zjeść jakieś białko. A że my nie mamy blendera, to nie możemy zrobić wegańskich burgerów z fasoli czy z czegokolwiek, no bo nie mamy czym zblendować. Także postanowiliśmy na obiad zjeść młode ziemniaki, kukurydzę, warzywa i jajko. A na kolację makaron z cukinią, pesto i mascarpone. Jesteśmy już w domu i przerabiam film, ale iPhony to jest jakieś po prostu szaleństwo. I te filmy, które nagrywam właśnie tą przednią, tylną kamerą, yy, muszą być konwentowane i nie wiadomo co z nimi robione, więc to zajmuje tysiąc lat. Yy, jestem ciekawa, jak to wszystko się potoczy. <laughs> Natomiast ym, no, film będzie miał jakieś trzynaście minut, a będę to robić pewnie do wieczora. Także udanej zabawy. Niby szybko się nagrywa, a potem płacz i zgrzytanie zębami. Ale jakość jest w ogóle zachwycająca. Jestem y, bardzo zadowolona. Jest nasz obiad, czyli młode ziemniaczki, jajeczko, pomidorek, yy, ogórek i po prostu kukurydza. Kukurydza jeszcze nie jest sezonowa, ale taką miałam ochotę. Po prostu jest w każdym sklepie, więc jesteśmy mega głodni. Tam się film jeszcze renderuje, a teraz oglądam w ogóle Poland. No i po prostu pycha, smacznego! Jest w ogóle turbo zimno. Trochę spaliśmy i czytam. I ta y, część jest super nudna. Ale jestem już na walce, więc zaraz będzie koniec. I biorę się za czwartą część, a potem yy, zabieram się za Igrzyska Śmierci. Kupiłam pierwszą książkę od półtora roku. Totalnie spontanicznie, czyli tak jak miałam już nie robić. Czwartą część Igrzysk. To znaczy nie czwartą, tylko to jest to, co było wcześniej. I poszłam do sklepu po yy, rzeczy takie spożywcze. Patrzę, co jest taka okładka jak od Igrzysk Śmierci. No i potem zrobiliśmy zakupy. Ja mówię, no muszę wejść i sprawdzić, czy to jest jakieś w ogóle nieporozumienie takie mm, okładkowe, graficzne, czy rzeczywiście to są igrzyska. Okazało się, że to igrzyska. I pani, mamy w Elblągu taką panią, która każdą książkę przeczytała, którą sprzedaje. Więc ona jest idealna. Gdybym miała księgarnię, to bym ją zatrudniła. I ona po prostu tak o tym mówiła, że ja mówię, muszę to kupić. Yy, okazało się, że na szczęście nie sprzedałam swoich trzech y, części y, igrzysk, kiedy robiłam swoje y, porządki, tylko zostawiałam te książki u mamy, więc wzięłam je tutaj, będę je czytać. Mam jakiś powrót po prostu do gimnazjalnych książek.
Ja Igrzyska Śmierci lubiłam, lubiłam filmy, lubiłam książki. Yy, bardzo mi się podobały, ale nie byłam taką fanką. Tego byłam totalnie, ale to też było w podstawówce, więc może też inaczej. Natomiast lubiłam te książki bardzo, ale ich nie kochałam. I tych filmów też nie, ale no czekałam za każdym razem na premierę nowych y, filmów. Także tak było. Więc będę czytać. Zastanawiam się, czy po zmierzchu zrobić sobie przerwę na coś bardziej ambitnego jak Żulczyk, czy mimo wszystko pójść za ciosem, przeczytać całą serię i dopiero wtedy yy, już wejść na tory takie moje, <laughs> czyli Żulczyk i inne nowe książki. Yy, jedno wiem na pewno, że właśnie ta pani w księgarni mówiła o tym, że mm, ona przeczytała tą czwartą część Igrzysk i ma taki zamiar wrócić do tych trzech części, no bo to jej wiele wyjaśniło. A ja mam właśnie taki zamiar, żeby przeczytać chyba na początku te trzy pierwsze, a potem tam, ale to się działo wcześniej. Teraz tak sobie myślę. Więc nie, zacznę od tej nowej i wtedy przeczytam całą tą serię, czyli tak jak ona to zrobiła. Mhm, okej, czyli jestem jeszcze bardziej podekscytowana, bo zacznę od czerwone coś, nowej y, części. Ale czad, czyli Żulczyk później. Y, Żulczyka mam Wzgórze Psów, no i wiecie, to jest duża księga, więc trochę czasu mi zajmie, także ustalone. Kończę tą, zaczynam czwartą i lecę do igrzysk. Teraz jestem ubrana w swoją żółtą bluzę. Robimy chyba zaraz kolację i idziemy na spacer. Robimy kolację tak, żeby ją zrobić i żeby pójść na spacer, żeby nie kupować lodów, gofrów i innych y, słodkich rzeczy. Żeby być najedzonym i pójść na spacer. Tak jak do supermarketu, ale Krynica to jest totalnie supermarket. To jest y, walka o to, żeby nic nie kupować. <laughs> No, to jest ogólnie strasznie zimno. Nie rozumiem tych wakacji. Globalne ocieplenie? Gdzie? <laughs> E, dobrze, lecę. Nasza kolacja, czyli makaron z sezonową cukinią, pietruszką, mascarpone i pesto zielonym. Szybkie, łatwe, super, yy, polecam. Jeszcze nie jadłam, ale chyba dobre, chyba dobre. Yy, I w opisie zostawię Wam link do przepisu. Dobra, jestem już w połowie i to jest absolutnie przepyszne.
Polecam to danie, jest bardzo smaczne i szybko je się robi. A w dodatku jest to taki smak, który jest y, czymś nowym w moich kubkach smakowych.
Chodziłbyś do, chodziłbyś do naszej restauracji?
Tak, na pewno.
<laughs> Okej, zjedliśmy to pyszne danie i ja właśnie chodząc do restauracji oczekuję takiego dania. A bardzo rzadko się to udaje i nie, że w kurorcie, w Krynicy, tylko ogólnie. Nigdy. A teraz, moi mili, idziemy sobie. Jest piękne światło, może będzie piękny zachód słońca, więc możemy dzisiaj iść na zachód słońca.
<laughs> I po prostu, jakie masz marzenie, Piotr?
Na teraz?
No.
Żadne. W ogóle mam taki yy, luźny czas i to po prostu mam ochotę się przejść. Tak sobie pochodzić i tyle.
No ja też, ale ja na przykład trochę chciałabym zjeść długą żelkę.
<laughs> A która jest godzina?
A ty?
Bo nie pozamykane.
Co ty?
dwudziesta czternaście, okej.
Hmm.
Naszych lodów już ulubionych nie ma.
Będą. Będą, ostatnio co szliśmy.
Do dwudziestej.
O, do ostatniego człowieka teraz.
Aha, ale w sumie jest zimno, więc nie wiem, czy tak lody będą dobre.
No ja właśnie żelkę chyba. Długie żelki, one na pewno nie są dobre w składzie Haribo, wiecie, te takie na wagę. Ale są takie pyszne. Zobaczymy. Patrzcie, bo my idziemy z naszego domu i tu...
Pokaż ten widok.
Hej, o. Od razu widać morze. W sensie tu są wykopy różne. Dopiero wszystko powstaje, ale czajcie, tak blisko morza, bo dopiero wyszliśmy. W sensie ten kolorowy dom to nie nasz. Nie jesteśmy takim bezguściem. <laughs> Ale jest on chwilę przed i patrzcie. Trzy sekundy i plaża. Najlepsze miejsce, polecam, Zacisze Morskie. A tak w ogóle to właśnie montowaliśmy, ja montowałam dzisiaj film, ten pierwszy. I tak patrzyłam, jaka to jest dobra jakość. Jestem zachwycona. I powiem wam, yy, że chciałabym od was usłyszeć, jak wam się to ogląda, jak słyszycie dźwięk i takie tam sprawy. Patrzcie, jakie słońce. Oh yeah! No i po prostu pokazałam wam słońce na mojej twarzy. Yy, no, więc dajcie znać, jak się to ogląda, czy jakość jest taka turbo zła, czy właśnie dobra. Mi się wydaje, że w ogóle porównywalna do tej, co ja kręciłam lustrzanką, a dla mnie to jest po prostu takie ułatwienie. Nie muszę nosić tego ciężaru, jakim jest aparat, nie muszę go tak ustawiać cały czas i takich różnych rzeczy robić, tylko po prostu wyjmuję aparat, telefon, koniec. No dla mnie doskonałe, zrobiłabym tak już do końca. Każdy vlog już bym kręciła właśnie telefonem. Także czekam na wasze opinie, bo to filmy dla was. Tak w ogóle właśnie przeczytaliśmy informację odnośnie korony na wakacjach tutaj nad morzem i yy, zaskakujące jest dla mnie trochę, że można się kąpać. W sensie zawsze mi się wydawało, zawsze, no od tych kilku miesięcy, że wiecie, ktoś zarażony wejdzie do wody, napije się przez przypadek wody, wypluje ją i ktoś ją <laughs> połknie i po prostu zarażenie. A jednak nie. Podobno, no bo skoro nic takiego nie mówią, to chyba woda nie jest przenośnikiem. Także spoko, my sobie tu spacerujemy, popatrzcie jak pięknie. Tym, tym, tym. No. Tak trzeba żyć. Ale powiem wam, że woda ciepła. Także super, tylko trochę przerażająca, bo fale ogromne. La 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 la.
No umówmy się, na żywo jest sto razy ładniej, ale po prostu dzisiaj wygląda to super. Nie wiem, czy słyszycie, ale jest tu wiatr i taki charakterystyczny dźwięk. Jak, jak nazwać ten dźwięk, Piotr?
Ten dźwięk pochodzi od...
Nie, nie, powiedz, co słyszysz, jaki to jest taki szuranie, takie pisk.
To jest pisk, ale on jest... Tak, co, taki ciągły pisk, on pochodzi od tego na górze zamontowanego G P S-u, anteny, która się obraca i ona generuje właśnie ten taki ciągły pisk, więc
Dokładnie. No, nie chciałam powiedzieć tej ciekawostki, ale dziękujemy, Piotr. W każdym razie, jeżeli słyszycie, to my tutaj jak sobie chodzimy pod latarnię właśnie, to zawsze, zawsze mi się kojarzy ten dźwięk, nie bez kozery, z Lighthouse, takim filmem czarno-białym z Pattinsonem. Yy, I po prostu on jest tak dobry, że koniecznie go obejrzyjcie, prawda, Piotr? Ty też go polecasz.
tak.
Czarno-biały, kwadratowy. No doskonały. To jest yy, mój ulubiony film dwa tysiące dziewiętnastego roku. A twój?
Mój... Którego roku?
dwa tysiące dziewiętnastego.
Nie pamiętam, jakie były lepsze. <laughs> Bo po prostu dobry nie jest mój e, ulubiony.
No. Był bardzo, bardzo dobry. Dałam mu dziewiątkę. Jest bardzo niedocenionym filmem. Jeżeli go znajdziecie w internecie, bardzo polecam.
Tylko taki e, psychodeliczny trochę.
Uuu, to zdecydowanie.
Słuchajcie, ja e, powiedziałem wam, że to jest G P S, a to jest radar. Ten, który się właśnie kręci i robi ten taki pisk. Nie ma jak złapać tego pisku.
Ja myślę, że, że jest złapany. Mam nadzieję przynajmniej. To się nazywa wakacje. Jak nie widać składu, to się wydaje, że zdrowe. Jakoś fantastycznie trafiliśmy na molo, na przystani. W ogóle nie ma ludzi. Tam w oddali tylko słychać dźwięki muzyki. A ogólnie jest czadowo. Bezludnie. Jak ci smakuje?
Dobre.
Piotr rzadko je żelki. A ja wiem, jakie wybierać. Truskawkowe. Także jest już noc, jak widzicie. Ja zabieram się za książkę. Może ją dzisiaj skończę, gdybym chciała poświęcić na nią całą noc. Zobaczymy. W każdym razie ja się z wami żegnam. Jutro rano montuję film i wstawiam dla was. Ściskam was serdecznie, pozdrawiam. Pa!